Cześć, a dzisiaj nagranie na temat błędu o kodzie P0131. W nagraniu dowiesz się przede wszystkim, jakie są objawy i przyczyny tego rodzaju usterki. Porozmawiamy także o procesie diagnostycznym, naprawie i kosztach, dlatego koniecznie obejrzyj ten film do samego końca. A więc to, co należy wiedzieć w pierwszej kolejności, to że błąd P0131 oznacza problemy dotyczące zbyt niskiego napięcia czujnika tlenu. No i zazwyczaj przyczyną rzeczywiście jest usterka samego czujnika tlenu, natomiast bywa też tak, że wina leży po stronie nieprawidłowo działającego okablowania tegoż czujnika. Czasami też winy oczywiście należy szukać w różnego rodzaju zwarciach, jak i również w układzie grzewczym takiego czujnika, dlatego na te wszystkie elementy z pewnością warto jest zwrócić uwagę, ponieważ bywają one dość częstymi przyczynami błędu P0131. To, z czego także trzeba zdawać sobie sprawę, to są to różne objawy, które można dość często zauważyć razem właśnie z wystąpieniem tego rodzaju kodu. Do takich dość charakterystycznych objawów należy oczywiście zaświecenie się odpowiedniej kontrolki z silnikiem check engine. Do tego może pojawić się także nierównomierna praca silnika, sporadyczne gaśnięcia. Czasami można zaobserwować także niestandardowe dymienie z wydechu, jak i również same wartości dotyczące zużycia paliwa w takim przypadku mogą znacząco odbiegać od normy, a zatem temu wszystkiemu z pewnością powinniście się przyjrzeć. No i jeżeli zaobserwujecie któreś z tych objawów lub po prostu wyświetlił Wam się kod P0131, no to naprawdę nie ma na co czekać, po prostu śmiało udajcie się do warsztatu mechanicznego, aby po prostu rozwiązać tego rodzaju usterkę, no bo zaniedbany błąd P0131 w efekcie może skutkować różnymi bardzo nieprzyjemnymi konsekwencjami w postaci dodatkowych usterek samego silnika. Nie warto po prostu jeździć z tym kodem, nie warto po prostu lekceważyć tego kodu, tylko natychmiast postarać się rozwiązać taką usterkę. Oczywiście samo rozwiązanie takiego problemu bardzo często jest dość proste, ponieważ w wielu przypadkach wystarczy po prostu usunąć problemy związane z okablowaniem, czy wymienić sam czujnik tlenu. No a sama diagnostyka oczywiście opiera się na wykorzystaniu specjalistycznego skanera, jak i również na weryfikacji stanu przewodów i okablowania. Sprawdzany jest oczywiście także sam czujnik pod kątem napięcia. Czasami także weryfikuje się oczywiście układ wydechowy pod kątem ewentualnych nieszczelności. Tego rodzaju usterkę też należy oczywiście rozwiązać, jeżeli ona będzie przyczyną tegoż problemu. Natomiast oczywiście, tak jak mówię, sama diagnostyka jest tutaj kluczowa, dlatego jeżeli nie macie niezbędnego doświadczenia w diagnozowaniu tego rodzaju problemów, no to zachęcam jak najbardziej kontakt z mechanikiem. Natomiast też pamiętajcie o tym, że to jest takie dość standardowe podejście, ponieważ czasami bywa też tak, że same objawy czy przyczyny takiego problemu bywają dość niestandardowe. W takim przypadku zalecam zajrzeć sobie na fora internetowe, bo tam dość często omawiane są właśnie takie pojedyncze przypadki związane z określonymi modelami samochodów.
Widziałem, że tego rodzaju tematy wraz z ewentualnymi rozwiązaniami były opisywane dość szeroko na temat samochodów Opla, Chevroleta czy Forda, dlatego jeżeli Cię to interesuje, no to warto sobie nieco poszperać w internecie. No a co do kosztów naprawy, no to jeszcze pamiętajcie o tym, że sama kwota nie powinna tutaj stanowić jakiegoś większego problemu, ponieważ zazwyczaj jest to kilkaset złotych, jeżeli chodzi o naprawę błędu P0131. Natomiast wiadomo, jeśli jeździcie z takim błędem i doprowadzicie do pogorszenia się stanu technicznego, no to taką kwotę możecie przekroczyć nawet wielokrotnie, dlatego szybka reakcja w tym przypadku i kontakt z mechanikiem jest rzeczywiście dość kluczowy. A zatem to tyle w kwestii błędu P0131. Jeżeli udało mi się Tobie nieco wyjaśnić ten kod, to kliknij w polubienie pod filmem i zasubskrybuj mój kanał. Zapoznaj się też z ciekawymi linkami, które znajdziesz w opisie mojego filmu.